Całoroczny śpiworek do fotelika z dwiema wymiennymi kołderkami to sposób na bezpieczne i wygodne podróże z dzieckiem. Przed montażem śpiworka wyciągnij wszelkie możliwe do wyjęcia wkładki noworodkowe. Przeciągnij szelki fotelika przez otwory wkładki. Jeśli masz pięciopunktowe pasy, odepnij napy, żeby powiększyć otwory. Dolne zapięcie przeciągnij przez jeden z trzech otworów. Włóż z powrotem wszystkie redukcyjne wkładki noworodkowe. Zapnij maluszka szelkami i wykonaj test szczypnięcia, żeby sprawdzić poprawność zapięcia. Górną część kołderki możemy odchylić i przypiąć gumeczkami. Dookoła główki możemy uformować kapturek za pomocą gumeczek. Górna krawędź kołderki również posiada regulowaną gumeczkę. Można wówczas ciaśniej opatulić maluszka w mroźne dni. Kołderkę można wypiąć całkowicie, pozostawiając wkładkę w foteliku. Wkładka ma wodoodporną wstawkę pod butkami. Pozwala utrzymać śpiworek w dobrym stanie. Druga kołderka, która jest w zestawie, to letnio-wiosenny kocyk, wpinana w ten sam zamek wkładki. Tak jak kołderka zimowa posiada możliwość wywinięcia i przypięcia górnej części. Ten trzyczęściowy zestaw to obowiązkowy element wyprawki dla Twojego maluszka.